Witamy Państwa serdecznie przed siedzibą Parlamentu Europejskiego Biura Informacji we Wrocławiu. Organizują tutaj swoją akcję Zieloni, wrocławscy Zieloni. No i chciałem się Was spytać, o co chodzi w tej akcji.
No przede wszystkim przeciwstawiamy się samym negocjacjom, które prowadzone są, negocjacjom dotyczącym umowy handlowej między Stanami Zjednoczonymi i Kanadą, czyli TTIP i CETA. Przeciwstawiamy się samej procedurze negocjacji, która jest bardzo nietransparentna, no ale też stanowisku Unii Europejskiej, które budzi wiele obaw związanych z ochroną środowiska, z prawami pracowniczymi i ogólnie wyższymi standardami w Europie niż w Stanach Zjednoczonych w wielu aspektach, w wielu branżach i przemysłach.
Ale czy to znaczy, że jesteście zupełnie przeciwko jakimś próbom jednoczenia się rynków amerykańskiego i europejskiego? Bo ja osobiście, <laughs> dzisiaj jest taka moda, żeby dziennikarze wyrażali swoje zdanie, to spróbuję. No osobiście uważam, że być może przyszłością jest stworzenie Unii Amerykańsko-Europejskiej i tworzenie takiego wspólnego jakby świata naszego, a wiemy, że są wojny. A z drugiej strony no, nacjonaliści chcą, żebyśmy każdy żyli w swoim ogródku. Także czy wy wykluczacie zupełnie możliwość jakby wspólnoty handlowej albo nawet politycznej ze Stanami Zjednoczonymi i Kanadą?
W takim formacie, w jakim ona jest, jakim negocjacje są teraz prowadzone, jesteśmy przeciwko tej umowie, ponieważ uważamy, że pod płaszczykiem wolnego handlu jest tutaj wiele innych kwestii, które budzą kontrowersje i de facto uważamy, że nie jest to umowa handlowa. Co do w ogóle współpracy handlowej między Stanami a Unią Europejską, to oczywiście no nie da się takich relacji handlowych czy zmian w tych relacjach uniknąć, ale to, co proponuje w tym momencie Komisja Europejska, jest fatalne.
A co jest szczególnie fatalnego waszym zdaniem w tym właśnie, co proponuje Komisja?
No przede wszystkim to, co przebiło się do mediów, bo to znaczyć trzeba, że w ogóle sprawa TTIP-u i CETY no nie jest w Polsce specjalnie medialna. To, co się przebiło do tej pory, to oczywiście klauzula mechanizmu arbitrażowego między państwem, czy między rządami a inwestorami, czyli taki niesławny i kontrowersyjny ISDS. Klauzula ta funkcjonuje chociaż w wielu krajach w Europie i Europa i Polska też ma podpisanych tych umów bardzo wiele. Natomiast kontrowersyjne jest to z tego względu, że daje prawo do wysuwania roszczeń wobec rządów Roszczeń, które z tytułu nieuzyskanych zysków planowanych, czyli kwot zupełnie uznaniowych. W tym sensie to jest taki punkt, który przebija się do mediów, ponieważ jest to kwestia bardzo kontrowersyjna. No może zresztą bardzo wiele kosztować i kosztuje. Obecnie takich spraw rozstrzyganych przez arbitraż jest prowadzonych bardzo wiele. Jest to mechanizm dość nietransparentny. Właściwie w ogóle nie wiadomo, jakie kwoty są czasami zasądzane. Strony mogą nie ujawniać tych odszkodowań wypłacanych z tytułu w sporach tego typu. Więc to jest przede wszystkim bardzo kontrowersyjne. No poza tym oczywiście, tak jak powiedziałem, kwestie standardów, czyli kwestie rady takiej współpracy regulacyjnej, która ma być powołana. To też jest w stanowisku Komisji Europejskiej. Ta rada w takim formacie, w jakim ona w tej chwili jest przedstawiana przez Unię, przez Komisję Europejską, czy przez negocjatorów, wygląda na to, że będzie takim mechanizmem dyscyplinowania rządów i ograniczania mechanizmów demokratycznych. Więc to są takie dwa no, konsekwencje tej rady i samego ISDS-u są ogromne i budzą chyba najwięcej kontrowersji.
Czyli rozumiem, że przed podpisaniem umowy handlowej pomiędzy Unią Europejską a Ameryką Północną oczekiwalibyście, żeby Unia Europejska jakby zażądała od Ameryki i od Kanady spełnienia standardów, tak? To wtedy byście to jakby traktowali trochę inaczej.
Znaczy Komisja Europejska zapewnia, że standardy nie podlegają tutaj w ogóle, nie są kwestią negocjowaną, czyli że Europa nie zgodzi się na obniżenie standardów. Natomiast sam TTIP daje korporacjom i dużym firmom szansę na zagarnięcie jeszcze większych kawałków rynków, więc w tym sensie nawet liberalizacja handlu przyczyni się do obniżenia standardów, do obniżenia płac i przykładów jest bardzo wiele. Na przykład te umowy, które były, podobne umowy, które były do tej pory o wolnym handlu podpisywane, czyli chociażby NAFTA między Kanadą, Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem, pokazują, że te efekty wzrostu gospodarczego, że umowy te nie przynoszą takiego skutku, jaki miały przynieść i nie ma twardych danych, które by jednoznacznie mówiły, że te umowy służą obywatelom. Wydaje się, że służą przede wszystkim dużym, dużym firmom.
Dużym koncernom. A powiedz proszę, gdzie to się odbywa? Gdzie odbywają się te protesty? Rozumiem, że Zieloni organizują je w całej Polsce, nie tylko we Wrocławiu, tak?
Tak, odbywają się we Wrocławiu, W Krakowie i w kilku innych miastach. W Europie tych protestów jest bardzo dużo. W Polsce niestety, ponieważ sprawa jest jeszcze no, niespecjalnie medialna, politycy nie wypowiadają się na ten temat prawie w ogóle, jedynie w taki trochę sposób karcący niejako protestujących, że właściwie o wolnym handlu, jak można protestować przeciwko liberalizacji handlu. No, w tym sensie ten cały sprzeciw dopiero się budzi. Anna Grodzka była jedyną kandydatką na prezydenta, która podnosiła te kwestie, więc to też pokazuje, że w Polsce jest to temat, który jest zupełnie, zupełnie nie przebija się do opinii publicznej. Więc naszym celem jest przede wszystkim zwrócenie na to uwagi, żeby w ogóle rozpoczęła się dyskusja nad TTIP-em.
Witaj, Pawle, powiedz mi, czemu tu jesteś?
Protestujemy przeciwko TTIP, czyli umowie handlowej z Ameryką, ze Stanami.
No Ameryka nie jest taka straszna, więc no ja osobiście aż tak bardzo nie jestem zły na Amerykę, ale powiedz widzom, co ciebie tutaj tak najbardziej irytuje w tym, co się może zdarzyć, jeśli to przejdzie.
Mnie irytuje kompletny brak przestrzegania standardów zawierania takich porozumień, które powinny być negocjowane z szerszą grupą społeczną. Powinno być to negocjowane, powinny być prowadzone konsultacje społeczne. Umowa ta handlowa jest bardzo niewygodna dla Polski. Wszystkie normy produkcyjne, wszystkie normy standardów zachowywane w Unii Europejskiej zostaną teraz podważone.
Czyli rozumiem, że to nie było konsultowane społecznie, tylko rządy o tym decydowały, tak?
No, oczywiście, umowa jest w ogóle przeprowadzana w Polsce bez żadnego echa, bez żadnego odbicia. W ogóle w całej Unii Europejskiej umowa ta zostaje wprowadzona bez żadnych szerszych konsultacji społecznych.
A czy jesteś pewien, że konsultacje społeczne by przyniosły sprzeciw wobec tej umowy? Bo jednak wielu ludzi jest zainteresowanych handlem.
Myślę, że tak jak w przypadku ACTA, tutaj odzew społeczeństwa byłby bardzo zbliżony, ponieważ ludzie zauważyliby wówczas, jakie konsekwencje niesie za sobą ta umowa. Takie konsultacje nie były prowadzone. Sprawa ta nie została też odpowiednio nagłośniona przez media. W Polsce ten problem jest dosyć bardzo zamiatany pod dywan, niezauważany przez naszych polityków. W Europie odbija się to trochę większym echem.
Gdzie szczególnie w Europie te protesty są głośne?
Szczególnie na zachodzie Europy, tam jest tak jakby większa świadomość zawierania takich umów i ludzie są bardziej związani z polityką społeczną, są bardziej zainteresowani takimi sprawami.
Witamy Państwa w studiu RacjonalistaTV. Jesteśmy właśnie świeżo po reportażu dotyczącym protestów zielonych przeciwko TTIP. No i co o tym, Piotrze, uważasz?
To znaczy ja generalnie nie rozumiem obaw przed tym. Ja byłem teraz na konferencji 2 dni temu dotyczącej właśnie między innymi takich spraw i tam była przedstawicielka Parlamentu Europejskiego, też właśnie odpowiada na takie pytania ekologiczno-podobne, ekologiczne, różne obawy. Generalnie wygląda na to, że to będzie się docierało przez długi czas, więc tych różnic jest na tyle dużo, że jeszcze do końca nie wiadomo, w którym miejscu to się zatrzyma, czy będzie bardziej tak po myśli USA, czy bardziej tak według tradycji europejskich. Przy czym na przykład ja zadam jej pytanie, bo to jest taka rzecz, która mnie osobiście trochę niepokoiła, jak to jest z tymi substancjami, bo te sprawy typu GMO i tak dalej, ja jestem raczej pro GMO, zwłaszcza że już właściwie GMO jest w użyciu, tylko że nie ma takiego full wstępu jakby do Europy.
No tak, to akurat zieloni niestety nie wszyscy, z tego co wiem, ale oficjalna linia jest taka, że oni są przeciwko GMO, chociaż no GMO ma też bardzo wiele pozytywnych skutków, chociażby polepszenie jakości żywieniowej.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. Dokładnie. Znaczy trochę nawet nas nie stać, żeby przy tym obstawać, przy tym sprzeciwie wobec GMO. Natomiast ja spytałem ją wtedy tą posłankę o sprawy medyczne i jak to będzie z tą różnicą, bo w Stanach Zjednoczonych około dwudziestu kilku bodaj substancji, w każdym razie jest to liczba niewielka, jest objętych absolutnym zakazem sprzedaży. Natomiast wreszcie w przypadku innych substancji, jakby się okazało, że są szkodliwe, na przykład ktoś może sądzić się z firmą farmaceutyczną. To jest takie amerykańskie podejście. W Europie takich substancji jest tam bodaj 500, czyli jakby rząd trochę chce ochronić obywatela, czy też myśli za niego, czy też tak albo w zależności od tego, czy ktoś to lubi, czy nie, to jest tak jako opiekun albo niańka, tak? <laughs> Zbyt tak nastawiona na ochronę. No w każdym razie ja spytałem o to, czy to nie będzie szło w tą stronę amerykańską, bo tak jest po prostu prościej, prawda? Łatwiej jest zmniejszyć liczbę na liście niż zwiększyć. W związku z tym Europejczycy nie przyzwyczajeni do tych szkodliwych substancji, czy by się nie wszyscy nie potruli. No i ona odpowiedziała, że między europejskimi państwami też są bardzo znaczne różnice, bo to nie jest na formacie europejskim zrobione. Wobec tego, zanim się ustalą te różnice, to ta liczba, którą ja podałem, ta niska, to ona powiedziała, że to tylko niektóre państwa europejskie tak mają, więc Tak samo jak będą ustalenia dotyczące praw autorskich, to też nie wiadomo, w jaką stronę to będzie właściwie szło, dlatego że każde państwo europejskie ma trochę inaczej. W każdym razie obiecała, że nie dopuszczą do żadnych akta i innych takich, nawet w zmutowanej wersji.
No tak, aczkolwiek wiesz, to jest takie trochę egoistyczne, bo obecnie większość wielkich firm fonograficznych pada, na przykład EMI.
Mhm, mhm,
Także to takie, no tutaj pewnie zgarnę trochę hejtów w komentarzach, ale no uważam, że niektórzy ludzie, którzy protestowali przeciwko ACTA, no w ogóle nie myślą o prawach autorskich, bo naprawdę mamy ogromny kryzys na tym rynku, zarówno fonogramów, jak i filmów w sieci.
mhm.
Więc no, nie mówię, że ACTA to był dobry pomysł, ale coś w tym stylu jednak powinno zaistnieć.
Znaczy,
Coś.
to znaczy, to było zbyt surowe, natomiast wydaje mi się, że tam są teraz plany nad czymś znacznie bardziej sensownym, czyli nad programem, który automatycznie by przyznawał część prowizji do, znaczy po prostu tą prowizję, to co należy autorowi automatycznie i w ten sposób nie będzie to żaden taki.
Mhm.
Tylko zanim się to zrobi, to oczywiście też potrwa, ale generalnie dosyć sympatycznie to jednak wygląda.
No dobrze, ale bo Zieloni, no nagraliśmy ich protest, oni oczywiście widzieli tylko ciemne strony tej umowy.
Mhm, mhm.
A jakie są twoim zdaniem jasne strony?
No jasne strony są takie, że będzie niesłychanie łatwiejszy dostęp do inwestowania z obu stron jakby. Zbuduje się przynajmniej częściowo wspólny rynek, tak największy na świecie, bo to w ogóle nie ma z czym, nic się nie mogłoby z tym równać, tak, bo Unia Europejska i Stany Zjednoczone to razem byłoby chyba z 840 milionów obywateli, więc ogromny rynek, zamożny. To byłaby, no i uproszczenie. Zresztą w ramach tych, podobne zresztą jest z Kanadą teraz negocjowany.
Mhm.
Niektóre tego rodzaju ułatwienia handlowe już bilateralne są z Kanadą lub USA i jakimś państwem europejskim. Na przykład zdaje się, że jest jakieś rolne już między Polską a USA, więc w niektórych sprawach to będzie tylko potwierdzenie.
Mhm.
Tego będzie po prostu ułatwienie, ale no problem polega na tym, że wszystkie państwa bronią swoich nawet tych partykularnych praw, jak niepodległości, jak <laughs> powiedziała ta pani posłanka właśnie, że i w ten sposób, no cóż, jest ciężko przełamać jakby, ale no ułatwienia są łatwiej, oczywiście eliminują też takie sytuacje, kiedy ktoś nie wie, ile właściwie ma płacić, co jest legalne, przywozi jakieś nagranie z jednego kraju, się okazuje, że w innym kraju to jest nielegalne. Oczywiście nikt nie będzie go z tego powodu ścigał, ale gdyby przy okazji ktoś wszedł w posiadanie tych materiałów, to może się nawet nagle okazać, że jest problem, prawda? Więc to też tak trochę by chroniło ludzi przed taką zgadywanką prawną.
Mhm. No mówi się też o tym, że decyzje o tym zapadły poza jakby wiedzą społeczną. Czy zgadzasz się z tymi zarzutami, że to jest jakby tak zakulisowo, po cichu, gdzieś tam z tyłu robione?
Nie, nie, znaczy nie, to chodzi raczej o to, że Jeżeli się coś dzieje, typu Nigel Farage się kłóci z Cohn-Benditem na przykład, albo Sarkozym, <laughs> albo jest generalnie jakiś skandal w parlamencie, to wtedy ludzie o tym się interesują. Natomiast takie rzeczy tak naprawdę ludzie się tym nie interesują, a gazety europejskie, ja mam wgląd tylko taki stały wgląd tylko w niektóre prasy europejskie, ale hiszpańska, niemiecka czy francuska, one generalnie nie interesują się za bardzo tymi rzeczami. To jest właśnie ten paradoks, że protestować tak, ale o czym to jest tak naprawdę, to i nasza tu nie jest wyjątkiem. Jest bardzo podobnie jak w tamtych krajach.
No wydaje mi się, że ta umowa przejdzie, prawda, bo te protesty wcale nie są tak silne. Główna jakby tutaj przeszkoda to jest właśnie ten partykularizm niektórych państw europejskich, chociaż no też zgadzam się, że to jest raczej opłacalne, prawda, że tworzenie takiego wielkiego wspólnego rynku jest dobre i dla Europejczyków też jest bardzo opłacalne, bo przecież w niektórych technologiach my przodujemy nad Amerykanami, na przykład samochodów.
Mhm. Mhm.
Już się pojawiły w kinach reklamy samochodów francuskich.
One są droższe, ale lepsze, więc to zawsze będzie ta kalkulacja, prawda? Jest to ryzyko, że amerykańskie auta rzeczywiście są tańsze i Amerykanie mają też auta z krajów niezachodnich, jak z Japonii na przykład, tu 30% taniej niż Europejczycy i wtedy te japońskie wskakują na rynek europejski, też taniej. Tak by mogło być, ale czy tak będzie, to nie wiadomo, bo to musi być wyważone, właśnie będą właśnie o tym są te rozmowy, żeby to wyważyć tak, żeby one były dość tanie, żeby to była ciekawa sprawa, a dość drogie te japońskie, żeby nie zagrozić biznesowi automobili, prawda, w Europie.
No tak.
Więc, ale to zawsze będzie tak jak teraz jest na amerykańskim rynku, tam przecież też są auta niemieckie na przykład, zresztą są nawet w Detroit fabrykowane, ale są też sprowadzane. No i Amerykanin tak czasem myśli, czy kupić Chevroleta taniej, czy BMW drożej, ale dłużej będzie jeździł, więc raczej jest kwestia niszy, w jakim, tak mi się wydaje, funkcjonowałyby te auta na przykład.
Mhm.
I tak z innymi produktami też. Jakieś autentyczne sery francuskie, prawda, czy coś, to zawsze będzie trochę inaczej niż...
No ja rozumiem, że po wejściu tych umów w życie, no to te produkty stanieją w Stanach, prawda?
Tak, mogą trochę stanieć też.
Tak samo jak u nas stanieją z kolei amerykańskie produkty.
Amerykańskie, tak.
No i dla konsumenta, no to w sumie będzie dobrze, prawda, że będzie miał na rynku dużo tańszych produktów.
Tak, znaczy to jest też takie myślenie troszkę, że Europa, mi się wydaje, że na przykład we Francji jest takie przekonanie, że Francja na globalizacji przegrywa. Oni to łączą jeszcze też z wpływem kulturowym Ameryki i nazywają to mondalizacją. A przecież Francja, jak wielu ludzi zauważa, doskonale na tym właśnie wychodzi, bo oni budują pociągi w USA, inżynierowie budują tamy, mosty, są rozchwytywani dosłownie, więc Francja bardzo dużo zyskuje na globalizacji, co nie znaczy, że ludzie nie mają takiego podejścia, że tracą, bo to jest takie romantyczne podejście do tej kwestii.
Mhm. No taka moda też, taki styl życia, moda.
Tak, taka moda też myślenia w ten sposób.
Nie odpowiadający za bardzo rzeczywistości.
No zawsze tak było, zawsze tak będzie.
No tak.
Czasem to jest trochę niebezpieczne, bo tracimy kontakt z rzeczywistością. Ale no cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy też, czy zieloni są, bo ja starałem się zadać takie pytania, jak oni by to widzieli, prawda? Jak oni by chcieli to inaczej widzieć. No ale przynajmniej ci nasi zieloni no, nie są zainteresowani jakby tworzeniem jakiegoś innego rozwiązania. Miałem wrażenie, że po prostu oni by chcieli, żeby każdy rynek był niezależny, trochę jak nacjonaliści.
Mhm.
To mi się skojarzyło z nacjonalistami, co jednak jest trochę dziwne, prawda? Bo przecież zieloni są raczej łączeni z lewicą.
Mhm. No to prawda, znaczy w dużym stopniu oni czasem przypominają raczej romantyków, taką prawicę raczej, ale to już zostawiając nawet na boku, to ta pani posłanka, ona mówiła na przykład także o tym, że w Unii Europejskiej też się zdarzają takie sytuacje, kiedy ktoś no jakby podchodzi tak wszystko albo nic, prawda? Czyli tam był taki przewodniczący, to Holender lub Belg, który chciał przyjąć wtedy, bo już były takie umowy o handlu de facto, ale w ramach tych umów były też akta przewidziane i on koniecznie się uparł, żeby to z akta przeszło. Oni wszyscy prawie powiedzieli nie, ale on się upierał, więc wszystko powędrowało do kosza i to parę lat pracy powędrowało do kosza, a teraz od nowa jest jakby, no ale już lepsze ma być, więc
Mhm. No więc cóż, zobaczymy, co będzie. Dziękujemy Państwu za uwagę i też prosimy, zapraszamy do dyskusję nad tymi umowami, bo wbrew pozorom to jest ważny temat, chociaż mało go można znaleźć w gazetach.
dziękuję. Jasne. Bardzo nawet. Mało medialny, takie na razie.
Tak. Dziękujemy.